Drogi pamiętniku, nie wiem, czy wam mówiłem o wcześniejszej karierze zawodowej Miecia. No więc przed zatrudnieniem go w naszej firmie z bezprzykładną odwagą walczył z awariami instalacji wodociągowej na jednym z największych osiedli w naszym małym mieście. Jak chciałem się czegoś dowiedzieć o jego przygodach z tego okresu, to Mieciu nie był wyjątkowo rozmowny. Młody, zajmij się swoimi sprawami. Dopiero w trakcie przypadkowego i niezobowiązującego śledztwa przeprowadzonego podczas przeczesywania strony internetowej lokalnej gazety trafiłem na notatkę o sporej awarii na osiedlu w czasie największych mrozów. I zdjęcie Miecia na pierwszym planie z łopatą w dłoni, a za nim wpatrzeni w wodza pozostali uczestnicy wydarzenia. Gazeta pisała o bohaterskiej postawie techników, którzy w ciągu jednej doby zlokalizowali i naprawili usterkę, podziwiając ich szybkość. Gdy pytałem o to szefowej, ta wymijająco odpowiedziała, że wie o tym i lepiej nie doszukiwać się, czemu Mieciu był na pierwszej linii frontu, dlaczego tak szybko znalazł tę usterkę, no i z jakiego powodu Mieciu po całym wydarzeniu znalazł się u niej. To by też wyjaśniało, dlaczego tak niechętnie wraca do swoich pierwszych montaży zrobionych samodzielnie, zanim ja znalazłem się na pokładzie USS Pani od Klimy. Przestawić się z pracy w wodociągach na pracę przy instalacji chłodniczej zajęło mu sporo czasu. I co niestety wyłaziło po czasie. Efekt tego stanu przejściowego miałem okazję zobaczyć, gdy jechaliśmy naprawić usterkę klimatyzatora. Po przybyciu na miejsce i dokonaniu niezbędnych pomiarów okazało się, że sprężarka została uszkodzona. Dziwne, pomyślałem. Przecież to sprężarka pewnej znanej japońskiej firmy, no nie ma prawa się zniszczyć. Fakt, że wymiennik agregatu był zasyfiony niemiłosiernie. Ale czy to był jedyny powód uszkodzenia sprężarki? Gdy upuściliśmy cały czynnik do specjalnej butli i odkręciliśmy połączenia kielichowe przy jednostce zewnętrznej, zobaczyłem resztki jakiejś substancji na końcówce kielicha i w środku rurki. Zapytałem Mietka, co to. Powiedział, że to specjalna pasta uszczelniająca na gwinty. Ale tego już nie używamy, młody. Nie rozumiałem tej logiki. Skoro końcówka rury miedzianej została dobrze wyprofilowana za pomocą kielicharki i szczelnie przylegała do końcówki zaworu, to po co jeszcze ją jakąś pastą mazać? Mieciu dyplomatycznie przemilczał moje wątpliwości. Gdy pojechaliśmy na warsztat, Mieciu poszedł walczyć z szefową o dodatkowy deputat kawowy na aucie. A ja zabrałem się za rozkręcenie jednostki zewnętrznej w poszukiwaniu przyczyny usterki. Zacząłem od sprawdzenia zaworu czterodrogowego.
Po jego demontażu i oględzinach miałem już 100% pewność przyczyn. Resztki tej pasty uszczelniającej skutecznie uszczelniły nie tylko połączenia kielichowe, ale i ten zawór, co doprowadziło do uszkodzenia sprężarki. Mietek wrócił z walki o dobrostan naszej ekipy z miną nietęgą.
Powiedziała, że znacznie przekroczyliśmy ilość spożytej kawy w tym miesiącu. Nie rozumiem.
Nie wiem, co on tak naprawdę robi z tą kawą, bo ja na pewno raczę się yerbą. Pokazałem mu rozmontowany zawór i resztki pasty.
Widzisz, młody, a kto miał mi powiedzieć, że nie stosuje się takiej pasty?
Żal mi się go trochę zrobiło. Słyszałem, że po przyjęciu do naszej firmy od razu został wrzucony na głęboką wodę, a poprzedni instalator niechętnie dzielił się wiedzą. Poklepałem go po ramieniu i powiedziałem, że powiemy szefowej, że sprężarka się spaliła z powodu braku regularnej konserwacji wymiennika. Co było zresztą zgodne z prawdą, ponieważ klient od momentu instalacji nie serwisował jednostki, a wymiennik agregatu był tak oblepiony jakimś dziadostwem, że światło latarki nie przechodziło przez szczeliny między lamelami. No cóż, trzeba mieć dobre serce dla kolegi, nie?